Długie jest dzisiejsze pierwsze czytanie, które mówi o zburzeniu Jerozolimy, o przesiedleniu, drugim już przesiedleniu do Babilonu, o nieszczęściach, które spotkały naród wybrany, a przyczyną tych nieszczęść, niepowodzeń, historycznej porażki była wtedy i do dzisiaj jest to przyczyna wielu nieszczęść, niewiara, nieufność w Boga, odstąpienie od Jego rozkazów, Jego planów, Jego słów i nakazów. A dzisiejsza Ewangelia jest krótka, mówi o uzdrowieniu trędowatego. Cud uzdrowienia trędowatego człowieka, w zasadzie bez jakiegoś takiego barwniejszego i szczegółowszego opisu. Słyszymy tylko, że gdy ten nieszczęsny człowiek przyszedł do Pana i pokłonił się Mu, prosząc o uzdrowienie, Pan wyciągnął rękę, Pan Jezus wyciągnął rękę nad nim i rzekł: chcę, bądź oczyszczony. I dokonało się to oczyszczenie dlatego, że człowiek trędowaty złożył Panu Jezusowi pokłon, że otworzył się na Niego, że prosił Go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Warto zwrócić właśnie uwagę na dobór słów, który świadczy o głębokiej wierze tego człowieka w moc Jezusa Chrystusa. Nie pyta, nie prosi, czy możesz mnie uzdrowić. Mówi tylko, jeśli chcesz, jeśli chcesz, to możesz. Ten człowiek jest świadomy, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwej. Pan Bóg jest wszechmogący, wszystko zależy od Jego woli. Dlatego tak mówi, jeśli chcesz, i pozostawia wszystko Bożej woli, Bożej dobroci. To piękne i przejmujące przesłanie o uzdrowieniu trędowatego człowieka przypomina nam o potędze miłosierdzia i miłości Boga. My jako chrześcijanie powinniśmy naśladować postawę Jezusa i otaczać miłością tych, którzy są odrzuceni, którzy potrzebują pomocy, wsparcia naszego. Nie powinniśmy kierować się uprzedzeniami czy sądami, lecz z miłością i współczuciem pomagać tym, którzy cierpią.
Pamiętajmy, że każdy z nas może być trędowatym w duchowym sensie. Trędowatym, czyli obciążonym grzechem, chorobą ducha i oddzielonym od Boga. Dlatego warto doświadczyć uzdrowienia przez Jezusa, uzdrowienia przez modlitwę, sakramenty, miłosierdzie wobec siebie i innych. Moi drodzy, w czasie każdej mszy świętej zbliżamy się do Jezusa, prosimy Go tutaj o pomoc, o opiekę, uzdrowienie naszych ciał i dusz. Więc niech i dzisiaj to ta nasza obecność będzie takim właśnie zawierzeniem się Bogu, stanięciem w prawdzie przed Nim i powiedzeniem: jeśli chcesz, Panie, możesz mi uczynić to, o co Cię proszę, z czym do Ciebie przychodzę, z czym mam problem. Prośmy o to zaufanie, o to otwarcie się na Boże dary, na dary Bożej dobroci, ale także prośmy o to, abyśmy mieli w sobie siłę, moc i chęci do czynienia miłosierdzia wobec ludzi potrzebujących na wzór naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Niech także towarzyszy nam dzisiaj to świadectwo i duchowa obecność świętego Ireneusza, patrona dnia dzisiejszego. Niech on również wstawia się za nami przed Bogiem i uprasza potrzebnych łask na dzisiejszy dzień i kolejny czas naszego życia. Amen.